Film współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach działania Wdrażanie lokalnych strategii rozwoju. Mały projekt Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.
Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie.
Z inicjatywy przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich pani Danuty Cząstki dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Klubie Prasy i Książki Ruch w Letninie swą działalność rozpoczął zespół śpiewaczy, początkowo pod nazwą Letninianka. Wtedy to zapalone do śpiewania kobiety, spoglądające nieco z zazdrością na inne działające już grupy wokalne, spotkały się z Arturem Marcinkiewiczem i Ryszardem Głogowskim z Pyrzyckiego Domu Kultury, by utworzyć swój własny zespół. Były to Janina Nowacka, Zofia Rożuk, Teresa Drzewiecka, Helena Maruszak, Władysława Woronowicz, Irena Kapała, Genowefa Masternak, Wanda Kuźmińska, Eugenia Urban, Maria Pierożak, Józefa Grochocka, Helena Bulanowska, Stefania Nielipowicz, Eugenia Nowacka, Teresa Kubiak, Krystyna Jastrzębska, Janina Woroniec. Łącznie dziewiętnaście kobiet.
Chóry anielskie Ciebie pozdrawiają, duchy niebieskie.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim powstał zespół, to nie był regionalny zespół śpiewaczy Kresowianka, tylko była Letninianka. Powstał z inicjatywy Koła Gospodyń Wiejskich w Letninie. Po prostu byłam członkiem kółek rolniczych, jeżdżałam na walne zebrania. Tam pan Ryszard Głogowski miał zespół z Nowilina Niespodzianka. On go prowadził i ja się bardzo tym zespołem oczarowałam. Fajny był, mi się podobał, więc zaproponowałam tu naszym paniom, może byśmy takie założyli. I tak się skrzyknęliśmy, na pewien dzień był umówiony z Arturem Marcinkiewiczem, z dyrektorem Domu Kultury w Pyrzycach. Przyjechał oczywiście z panem Rysiem, przyjechali z akordeonem, no i zeszły się panie, dosyć dużo się pań zeszło właśnie i chcieliśmy to zacząć. Więc jak zaśpiewali panie swoje piosenki, które umiały, które pamiętały, to oni nawet akordeona nie roztworzyli, bo powiedzieli, że tu nie potrzeba. Tu jest piękny zes-, śpiew bez akordeonu i tak zostało. Długo my się borykaliśmy z tym, czy po prostu nie. Chcieliśmy, żeby nam coś tam grało, my będziemy śpiewać, ale nasz Rysiu Głogowski jest uparty i on jak nie pozwolił, tak nie pozwolił od początku, mówi, ma być taki koniec. I do tego przyzwyczailiśmy się i te trzydzieści lat już wspólnie śpiewamy.
Matką Cię nazywa, Panno nad Panny, wywyższył Cię nad wszystkie stany, a Duch Przenajświętszy tak Ci hołduje, swą oblubienicą Ciebie mianuje, żeś najświętsza, serce me czuje. I my też, Maryjo,
Ponieważ część członkiń zespołu to przesiedleńcy z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć ze wsi Milatycz koło Lwowa, głównym repertuarem zespołu stały się pieśni właśnie z tamtego regionu.
klękamy.
No, to jest faktycznie tak, to było tak wtedy mniej więcej, że tak jak Danusia wspomniała, dziewiętnastego listopada w osiemdziesiątym trzecim roku była pierwsza próba właśnie, już bez instrumentu. Bo myśmy z Arturem przyjechali, Marcinkiewiczem, na Dzień Seniora czy coś takiego to było. No jak zaczęły panie śpiewać, tak od razu stwierdziłem, że instrument by zepsuł śpiew. No i tak powstała Letninianka.
Sobie kupiła sobie sukni zielony, sukni zielony, nie bardzo drogi, ha, ha, Sukni zielony, nie bardzo drogi, kupiła sobie pandzia uboga.
Początkowo zespół Letninianka występował w ciemnych spódniczkach i białych bluzeczkach, później elementy ubioru dopasowywane były do charakteru uroczystości.
Radości i z tej uciechy poszła do lasu zbierać orzechy.
Najpierw mieliśmy stroje własnym sumptem, nie, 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 nie mówiące nic o, o kresach, ale pań, panie najstarsze panie zespołu, wielu, wiele pań już śpiewa Panu Bogu w tej chwili. Przypominało sobie, że przecież w Milatyczach, skąd właśnie panie pochodziły, był strój taki przepiękny. No i został ten strój odtworzony, wysłany do profesora Szewczyka, kustosza Muzeum Stroju Ludowego w Krakowie. Ten nam zaakceptował, tylko jedną maleńką poprawkę dał, no i tak było.
Leśniczy z gaju gęstego, ha, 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 wyszedł leśniczy z gaju gęstego, zastrzelił wilka, wilka srogiego.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku na ogólnopolskim przeglądzie dorobku kultury wsi w Przytocznej, gdzie zespół wystąpił z baladami kresowymi w długich, kolorowych spódnicach, takich samych chustach i białych bluzkach z falbankami, żabotami, zdobywając tam główną nagrodę. Po tym przeglądzie jury zasugerowało instruktorowi, że warto opracować kresowe stroje regionalne. W ich odtwarzaniu opierano się głównie na wspomnieniach najstarszych pań, pamiętających ubiór niedzielny swoich mam i babć oraz na nielicznych fotografiach, które zostały zatwierdzone przez kustosza stroju regionalnego polskiego w Krakowie. Jeszcze w tym samym roku uszyte zostały nowe stroje i w czwartą rocznicę istnienia zespół wyglądał prawdziwie kresowo i tak jest do dziś.
Nie życzyłabym żadnej dziewczynie zbierać orzechy w gęstej liszczyni. W gęstej liszczyni ptaszki siadają, ha, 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 w gęstej liszczyni ptaszki siadają i młode dziewczy chłopcy kochają. Mojej dziewczyny są oczy niebieskie, nie oddałbym ja jej za berło królewskie.
Zmiana nazwy zespołu nastąpiła po pierwszym znaczącym sukcesie w Kazimierzu Dolnym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, gdzie jury zasugerowało zmianę nazwy na bardziej opisującą charakter twórczości. Wtedy też w głosowaniu przyjęto nową nazwę – Regionalny Zespół Śpiewaczy Kresowianka.
W osiemdziesiątym siódmym roku pojechaliśmy do Przytocznej. Tam był festiwal dorobku kultury wsi, coś takiego ogólnopolski.
Bo trzeba nadmienić, że jak Danusia wspominała, śpiewanie bez instrumentu to było w ogóle nowum całkowicie tutaj na, na terenie Pomorza Zachodniego. Więc nawet nas nie wypuszczali na, na przeglądach, nawet spoza, spoza powiatu czy spoza gminy, żeśmy nie mogli wyjść. Pojechaliśmy do Przytocznej i tam było mądre jury wreszcie. No i zostaliśmy laureatem niespodziewanie. Zresztą była sugestia, żebyśmy pojechali jako zespół, nadajemy się swoim poziomem i repertuarem do, na Festiwal Kapel Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu Dolnym nad, nad Wisłą. Jest to jeden z najważniejszych festiwali tego typu, gdzie się promuje głównie autentyczny folklor, autentyczną sztukę ludową i muzyczną, i śpiewaczą. No i tam pojechaliśmy. Tam znowu niespodziewanie zajęliśmy pierwsze miejsce, a przewodniczącym, szefem jury był niezapomniany już świętej pamięci profesor Józef Burszta. Umówiłem się z nim po prostu, że, że na taką konsultację, no i on zasugerował, że trzeba by zmienić nazwę z Letniaki na coś takiego, co by sugerowało, co zespół robi. No jadąc pociągiem z powrotem z Poznania, tak mi się przyszło do głowy, że najlepiej to by było, gdyby słowo Kresy było w, w nazwie, więc zaproponowałem zespołowi nazwę Kresowianka, no i spodobała się wszystkim i tak to po prostu pozostało. A więc od osiemdziesiątego ósmego roku zespół z-, nazywa się Kresowianka.
Na cicho stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały.
Regionalny zespół śpiewaczy Kresowianka na przestrzeni lat wypracował wiele osiągnięć, między innymi to dwukrotny laureat bursztynowego Neptuna na Festiwalu Folklorystycznym Polski Północnej w Gdańsku, laureat Ogólnopolskiego Przeglądu Dorobku Kulturowego Wsi Przytocznej koło Gorzowa Wielkopolskiego, dziewięciokrotny laureat Festiwalu Grup Śpiewaczych Ziemia i Pieśń w Szprotawie, sześciokrotny laureat Ogólnopolskiego Festiwalu Kapel i Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą, honorowy uczestnik trzydziestego ósmego Tygodnia Kultury Beskidzkiej, zdobywca Nagrody Głównej Złoty Jelonek, dwudziestego piątego Międzynarodowego Jarmarku Folkloru w Węgorzewie, laureat dziesiątego Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie, dwukrotny laureat regionalnych spotkań wykonawców piosenki kresowej w Gorzowie Wielkopolskim, wielokrotny laureat Wojewódzkiego Przeglądu Zespołów Ludowych Województwa Zachodniopomorskiego, laureat festiwalu imieniem Oskara Kolberga za zasługi dla kultury ludowej.
Stworzeni Cały świat urzeźwiony, mądrość mądrości, światło światłości, Bóg człowiek tu wcielony. Mądrość mądrości, światło światłości, Bóg człowiek tu wcielony. Hej, ludzi prości, Bóg z nami gości, skończony czas niedoli.
Osiągnięcia można popatrzeć po dyplomach. Sukcesów mamy naprawdę dużo, ale takimi bardzo znaczącymi sukcesami to są miejsca zdobywane na festiwalu Kapel i Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu Dolnym. Inne festiwale też są bardzo ważne, ale ten jest rangi światowej i tutaj raz pierwsze miejsce zajęliśmy, dwukrotnie, raz miejsce drugie i dwukrotnie miejsce trzecie na tym, na tymże festiwalu. To jest dowód na to, że zespół pracuje dobrze, że, że, że jesteśmy po prostu zespołem autentycznym. Stąd nawet i w nazwie Regionalny Zespół Śpiewaczy Kresowianka.
A muszę do tego wszystkiego dodać, że pan Głogowski uczył nas dosyć długo, wyjechał do Warszawy, chciał sobie zmienić życie, może lepsze, może jakie, ale tam pobył i wrócił nazad do nas i dalej zna, bo powiedział, że tak jak Kresowiankę kocha, tylko żonę bardziej.
Tak jest, tak jest. Zgadza się, potwierdzam.
Zbawienia upadli na kolana. Ja i orać nie będę, ja i orać nie będę, siądnę sobie na swego konika, na wojenki pojady.
Regionalny Zespół Śpiewaczy Kresowianka od wielu lat współpracuje z Polskim Radiem w Szczecinie, Telewizją Polską w Szczecinie, nagrywając liczne programy i filmy dokumentalne. Regionalny Zespół Śpiewaczy Kresowianka nagrał również w telewizji Trwam program Kresy Wschodnie, bliskie i dalekie, znane i nieznane, poświęcone tragicznym losom Polaków na Kresach od Konfederacji Barskiej po czasy współczesne.
Mi moja najmilejsza, czy ty będziesz płakała? Powiedz mi moja najmilejsza, czy ty będziesz płakała? Z wojny wracam do Dom idy, a ty się nie wydała, a ty się nie wydała. Powiedz mi, moja najmilejsza, na kogoś ty czekała. Powiedz mi, moja najmilejsza, na kogoś ty czekała. Oj, czekałam, Jasiu drogi, czekałam ja na ciebie, czekałam ja na ciebie. Jak z wojenki do domu powrócisz, to się wydam za ciebie. Kwiatuszków tysiące dwa, dziewczyno kochana, dziura la la, serce kochające ucha, dziewczyno kochana, dziura la la, serce kochające ucha, na zielonej łące raz, gdzie fiołki rwała dwa.
W marcu dwa tysiące czternastego roku zespół liczy dwanaście członkiń. Helena Bulanowska, Danuta Cząstka, kierownik, Teresa Korniewicz, Helena Maruszak, Teresa Niekorek, Maria Pierożak, Bożena Rolbiecka, kronikarz, Zofia Rożuk, Katarzyna Sadowska, Krystyna Szwarc, Zapiewajło, Janina Tokarz, Władysława Woronowicz. Z pierwszego składu pozostało pięć kobiet. Instruktorem grupy jest Ryszard Głogowski, którego przez krótki czas nieobecności zastępowała Agnieszka Urbańska.
Tobie dwa, jak żeśmy siedzieli, dziura la la, w pokoiku sobie.
Chciałem jeszcze dodać, że w całej tych trzydziestoleciu, bo teraz trzydzieści jeden lat już będzie, zawsze uczyłem się od pań profesorek, jak to tak nazywam. To są panie, które urodzone w Milatyczach. Sporo pań profesorek już śpiewa Panu Bogu. Na przykład drugi głos to pani profesor Bulanowska i pani profesor świętej pamięci Maria Sroka. One nadawały ton. Stąd ta harmonia jest taka kresowa, typowo kresowa właśnie z tamtych stron, to znaczy się od, od Podola, a konkretnie wieś Milatycze pod, pod Lwowem niedaleko. Panią profesor od gwary milatyckiej jest pani Władysława Woronowicz, o, tutaj siedząca, też od pierwszego dnia, od pierwszego dnia pani Władzia jest w zespole.
Ja bym chciała, żebym ja była profesorem.
No, tak.
Bez studiów być profesorem ciężko.
Oj. No również taką panią profesor była świętej pamięci pani Świędrych, Stefania też. I w ogóle wszystkie panie, które stamtąd przy-, przypominały sobie po prostu pieśni różnego typu. I to tak trwało latami. My tych pieśni mamy zebranych, no, plus minus jakieś sto osiemdziesiąt.
Raz, tu daleko słynie dwa, a nasi kochani La, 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 nigdy nie zaginie.
U nas, w naszym kraju, w Polsce istnieje nagroda imieniem Oskara Kolberga. Jest to nagroda najwyższej rangi, tak jak Oscar w filmie, tak Oscar również w folklorze. I to, to jest w kilku kategoriach. Kategorii śpiewaczej, kategorii solistów, czy śpiewaków, czy też muzykantów oraz w kategorii zespołów pieśni i tańca, ale autentycznych. Jest to nagroda tylko jednorazowo, dawana raz w życiu, w istnieniu zespołu. Jego powtórzyć już nie można. I to jest jak gdyby za całokształt osiągnięć po prostu. A więc gdzieś tam ktoś notuje, kapituła notuje osiągnięcie poszczególnych zespołów. No i w dwa tysiące siódmym roku padło na nas. I to jest jeszcze w ten sposób regulamin, że załóżmy w kategorii śpiewaczy, zespołu śpiewaczy, tak jak myśmy wtedy dostali, to jest tylko jeden zespół z całej Polski. Nie ma dwóch zespołów śpiewaczych. Jeśli kapela na przykład, to też kapela tylko jedna, prawda, i tak dalej. No i pojechaliśmy, odebraliśmy. Dowodem jest, dowodem jest dyplom, który tam wisi na ścianie. Jest to naj, najwyższe osiągnięcie, najwyższe usatysfakcjonowanie, uznanie zespołu w Polsce. Wyższego już nie ma po prostu.
trzydziestej drugiej edycji rozdania nagród imienia Oskara Kolberga za zasługi dla kultury ludowej.
Oprócz muzyki, folkloru z Kresów Wschodnich, zespół śpiewaczy Kresowianka aktywnie prowadzi także działalność kulinarną, samodzielnie przygotowując liczne dania i potrawy tamtego regionu, za co również wielokrotnie był doceniany i wynagradzany.
Więc pierwszy raz, jak byłyśmy na festiwalu w Pielgrzymce koło Lwówka Śląskiego i tam pierwszy raz, ja pamiętam, jak ja już należa, należałam do zespołu, Kresowianka wystawiała swoje potrawy. Tak, w Pielgrzymce. I od tej bardzo do pani Władzia, nie wiem tam, która to z pań przygotowywała te potrawy, dostała wyróżnienie i bardzo smakowały te potrawy i od tego czasu po prostu panie zaczęły brać udział w, w różnych takich festiwalach dotyczących kulinariów.
To są pączki domowego wypieku przez panią Bulanowskę, przekazane dla swojego potomstwa, żeby takie piekły dalej.
Rob... Wypie... No. Rysiu mówi, to kupiła pani te pączki, a gdzie w życiu? Mówię, ja jak żyję, to pączków nie kupowałam, tylko zawsze piekę od lat i to jest receptura sprawdzona. Tak, panie tutaj gotują fajne rzeczy i takie potrawy regionalne.
Pobłogosław nas Pani, hej nam, hej, kulenda, pobłogosław nas Pani, hej nam, hej, kulenda, pobłogosław nas Pani. A Ty, Józef starutki, daj nam chleba i wódki, daj nam chleba i soli, my będziemy wesoli. Daj nam chleba i soli, my będziemy wesoli.
Hej nam, hej, kulenda, baba z pieca wygląda, trzeba babie wódki dać, żeby baba poszła spać. Trzeba babie wódki dać, żeby baba poszła spać. Jak się baba napiła, do stodoły trafiła, bawiła się do rana, bo było dużo siana. Bawiła się do rana, bo było dużo siana. Coś ty, babo, zrobiła, że siano rozwaliła, bo ja ciebie szukała i tak zeszło do rana. Bo ja ciebie szukała i tak zeszło do rana. Gdy chłop baby prowadził, to o próg się zawadził. Kto te kłody położył, żem się teraz wyłożył. Kto te kłody położył, żem się teraz wyłożył. W domu głośno śpiewali i sąsiadów zwołali. Patrzcie, sąsiedzi mili, jak oni się napili. Patrzcie, sąsiedzi mili, jak oni się napili. Ty piekielny smoku, już ci koniec w tym roku, już ci łeb zdeptano, jak ci obiecano. Już ci łeb zdeptano, jak ci obiecano. Co Ewa straciła, Maryja naprawiła, porodziła syna, piękna to nowina. Porodziła syna, piękna to nowina.
Film współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach działania Wdrażanie lokalnych strategii rozwoju. Mały projekt Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.